Postaram się umiejscowić ten moment, w którym jesteśmy, w takim kontekście dużo dłuższym, bo czasem śledząc nagłówki komentarzy giełdowych czy w mediach, skupiamy się de facto na perspektywie ostatniego miesiąca, 2 miesięcy, 3 miesięcy. Przyszedł Trump, ktoś tam ten, tu obniżki stóp. No generalnie jest taki dosyć krótki horyzont patrzenia. Natomiast chciałem zwrócić uwagę, że ta hossa, z którą mamy do czynienia, ona nie zaczęła się ani jesienią ubiegłego roku, ani nie zaczęła się, nie wiem, jesienią jeszcze kolejnego, tylko początek tej zwyżki to jest październik 2022 roku. Czyli krótko mówiąc, mamy już za sobą 2,5 roku bardzo solidnych wzrostów giełdowych, gdzie od poziomu naprawdę skrajnego niedowartościowania polskiego rynku przesunęliśmy się, no i właśnie, czy się przesunęliśmy już do poziomów absurdalnie wysokich? No nie. Przesunęliśmy się bardzo mocno, ale w międzyczasie rosły też zyski przedsiębiorstw. Inne czynniki sprzyjały wzrostowi notowań i dzisiaj pomimo tych wycen, które odpowiednio urosły na giełdzie, możemy powiedzieć, że jesteśmy dopiero na poziomie przeciętnym. Więc krótko mówiąc, hossa trwa już 2,5 roku. Jesteśmy dosyć zaawansowani w tym wzroście, natomiast nie osiągnęliśmy żadnych ekstremalnych poziomów właściwych, typowych dla okresu, który by poprzedzał bessę. Tak? Czyli jesteśmy w takim momencie, gdzie coraz więcej uczestników rynku dostrzega ten dobry trend, właśnie nagłówki prasowe to potwierdzają, coraz więcej inwestorów dołącza do grona nabywców akcji na giełdzie i tego typu stan jest właśnie taki charakterystyczny w środku tej fazy wzrostowej. Natomiast kiedy przychodzi koniec? No koniec przychodzi wtedy, kiedy mamy do czynienia z ogólną euforią, tak? Czyli nie wtedy, kiedy dopiero pierwsi inwestorzy przełamują się do inwestowania, jak można powiedzieć mamy teraz, ale właśnie wtedy, kiedy to inwestowanie jest powszechne, kiedy każdy chce uczestniczyć w tym rynku. Ja takich nastrojów nie widzę. Ja widzę właśnie takie podejście na zasadzie zaciekawienia, że no owszem, te wzrosty są, no faktycznie 12 i dłuższe, 12-miesięczne i dłuższe stopy zwrotu są bardzo interesujące, pojawiają się nowi uczestnicy, natomiast nam naprawdę bardzo daleko do euforii. Euforii, którą widziałem i w latach 90., i w latach 2000. I to były euforie poprzedzające rzeczywiście znaczące przeceny.